Cześć, witajcie na kanale Matki Małolatka. Dziś witamy Was wprost z Inwałdu, bo wybieramy się na wycieczkę do Dinolandii i przy okazji do ogrodów Jana Pawła II. Byliśmy tu przed pandemią, wtedy zwiedzaliśmy osadę i park miniatur, to co widzicie za mną. A dzisiaj przyszedł czas na drugą część zwiedzania tych parków. Powiem Wam, dlaczego <laughs> zdecydowaliśmy się, żeby tak akurat przyjechać tutaj. Dlatego, że Dinolandia zrobiła taką promocję na zakończenie roku szkolnego i bilety ulgowe i normalne były po 18 zł, kupując je online. Zobaczymy, jak będzie. Zostańcie z nami. Zaparkowaliśmy sobie na górnym parkingu, bo na dolnym już nie było miejsc, czyli tak naprawdę bezpośrednio przy parku miniatur. I teraz idziemy w dół i zobaczymy, czy wejdziemy na te promocyjne bilety.
Nie wiem, czy działa w ogóle.
Nie wiem.
Nie ma, nie?
To idziemy tym mostkiem? Tu jest wejście. Chyba nie?
Zamknięte jest.
Aha, dobra, to tu Kuba chodź. No.
Idziemy.
<laughs> Ja tego chyba nie zrobię z tym. Ja pierdziu. Tata!
To będzie najdłuższy filmik z przejścia przez mostek, jaki kiedykolwiek widziano. Plus ewentualnie efekty specjalne, jak wpadnę do tej dziury. My God. Zobaczcie, jak tu jest ładnie zielono. <laughs> Ja, jak prawdziwy youtuber, mimo przeciwności losu, proszę przestać bujać tym mostkiem. Ej, tam dzieci idą. Nie bujaj. Matko święta. W cenie biletu mamy też zwiedzanie ogrodów Jana Pawła II. Ale żeby zobaczyć je z góry, musimy się wdrapać na tą oto wieżę. Chyba że pójdziemy na łatwiznę i pojedziemy windą. <laughs> Zobaczymy, jak zadecydują chłopaki. Jak widzicie, nasze lenistwo wzięło góry. Jedziemy windą. Ale fajnie, że ją zrobili, bo osoby, które mają problemy ruchowe, nie mówię o takich leniwych osobach jak my, mogą też zobaczyć tą atrakcję z wieży widokowej.
Tam tutaj jest labirynt!
Tak. Zaraz wyjdziemy, to zobaczysz.
Labirynt! Do labiryntu na całego.
Jesteśmy na górze. Tak wyglądają te ogrody z góry.
A tutaj jest.
Tam w oddali widzicie parking, na którym zaparkowaliśmy, i
A ja próbuję znaleźć Astrę.
osadę, w której byliśmy 2 lata temu. Link do tej wycieczki tam wam w opisie, bo wtedy jeszcze nie nagrywaliśmy vlogów, ale mieliśmy już recenzję tej wycieczki na blogu. Zobaczmy teraz z drugiej strony.
Ej!
Wziąć ci plecak?
Jak się wam znudzi, to chętnie przejmiemy, dobra?
Oprócz go-kartów możecie skorzystać ze strzelania z łuku. Tylko nie strzałkami, tylko takimi przyssawkami. Oraz z tych tam łódeczek, do których zaraz pójdziemy. Jest! Brawo!
Wow, Karolka seta! No nie mogę. Czekaj, zaraz pozbieramy skały. Dobra.
No!
Tam, z końca. Dużą lufą.
Strzelaj! Nie. A tam jest park linowy. W cenie biletu mamy dmuchańce, plac zabaw, park linowy. On jest całkiem fajny, ten park, ale on jest od 130 cm wzrostu.
Ojciec, kulaj się. Ciemno, co?
Nie tu, tutaj chodźmy. A! Mama! Mama! Czy ty to widzisz? A, dinozaur!
Nie, Kuba, wracamy, bo ja się źle czuję.
Mama!
Ja muszę wyjść.
Ja mam latarkę.
Ale to ja cię wyślę z tatą, chodź.
Tutaj jest.
Ja nie mogę tu wyjść długo.
Tutaj. Ojo! Ju!
Po 2,5 godzinach zabawy opuściliśmy Dinolandię. Nie skorzystaliśmy ze wszystkich atrakcji, bo było bardzo dużo ludzi, trzeba było stać w pełnym słońcu w kolejkach. Ale wnioski są takie, że jeżeli wybieracie się, tak jak my, godzinę drogi do samej Dinolandii, to nie za bardzo się to opłaca. Lepiej poświęcić już cały dzień i kupić sobie te bilety na te 4 parki, bo porównując Dinolandię z parkiem miniatur i z tą osadą, to ona wypada tak średnio. Właściwie te dinozaury, one się gubią wśród tych wszystkich atrakcji dla dzieci, ale byliśmy w Zatorlandzie w zeszłym roku <laughs> i chyba ten Zatorland jest lepszy. Tak nam się wydaje. Ale zobaczyliście relacje, sami ocencie. Jeżeli macie dzieci troszeczkę młodsze, to być może ta Dinolandia będzie dla Was ok, ze względu na to, że jest mniej chodzenia. A my na pewno jeszcze w tym roku wybieramy się do Zatorlandu, także czekajcie na kolejny vlog o dinozaurach. Do zobaczenia, cześć!